Próbuje rozegrać tę akcję Pawłowska, oddaje piłkę do, e, na obwód. Jeszcze piłka zagrana przez Sosnowską do Wells i tak. Piłka z boku dla polonistek. E, teraz one mają szansę. Jest okazja do Sosnowskiej, z pół dystansu trafia Klaudia Sosnowska. Teraz nieudana akcja, jakby na zaprzeczenie tym słowom Wiktorii Sobo, Sobiech. Już w kontrze polonistki. Wracamy na trzy oczka różnicy. Wracają na prowadzenie trzydzieści do dwudziestu ośmiu. Niecałe sześć minut do zakończenia drugiej kwarty w Warszawie. Sobiech do Osowskiej. Osowska do Sobiech. Wiktoria Sobiech jeszcze raz na obwód, jeszcze raz do Osowskiej. Ta na raty, ale skutecznie. pięćdziesiąt trzy sekundy do zakończenia tej kwarty. Preihs za trzy punkty celnie. Pawłowska pewnie zagra indywidualnie. Tak też się dzieje. Chylę czoła przed autorką lub autorem tego, jak wyglądają treści na stronie koszykarskiej Polonii. Bardzo ciekawy wywiad z trenerem Fournierem. Dużo nawiązań do filozofii. Ależ teraz udana akcja w wykonaniu Pawłowskiej, znowu reprezentującej zespół z Warszawy. Przechwytują piłkę zawodniczki z Torunia. Trafia za trzy punkty Angelika Stankiewicz. Jak na razie na prowadzeniu siedemnastopunktowym nadal polonistki. Teraz ładnie rozrzucona ta piłka na obwód. Jest okazja do rzutu za trzy punkty. Nie ma trafienia, zbiera piłkę Leszczyńska. Piłka ponownie w rękach polonistek. Jeszcze raz Leszczyńska, tym razem w roli asystującej. pięć minut, czterdzieści dwie sekundy do zakończenia spotkania w Warszawie, na warszawskim Wilanowie, gdzie jak na razie polonistki prowadzą i to prowadzą zdecydowanie. A teraz tu są dwie minuty jeszcze do rozegrania. Tutaj wcale nie trzeba gonić. Wynik jest naprawdę świetny dla polonistek. A teraz jeszcze trafia za trzy punkty. A więc dziś trener Fournier i polonistki cieszą się właśnie z trzeciej wygranej. Po raz drugi w tym sezonie w dwunastej kolejce ogrywają Energę Polski Cukier Toruń.